Co tam, Zusią? Coś powiesz do kamery? Chyba nie. O, już, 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 już tak. Cenzor. Witam Was serdecznie w pierwszym odcinku tego, jak powstał teledysk do Never Look Back As Night Falls.
Should I turn back? You keep moving as the ocean turns to ice.
Dzisiaj tak naprawdę będzie właściwa część, w sensie to, co już się działo w samym studiu Noname. I dostaniecie trzy odcinki z trzech dni tego, jak kręciliśmy, jak budowaliśmy każdą scenografię, nad którą najwięcej pracowaliśmy tak naprawdę. Samo kręcenie zajmowało, szczerze powiedziawszy, najmniej, najmniej czasu. Mieliśmy bodajże sto metrów kwadratowych przestrzeni, żebyśmy mogli zrealizować każdą scenę. Więc byliśmy wszędzie, <laughs> pozajmowaliśmy każdy kąt. No, ale to zobaczycie później. Chciałam Wam też koniecznie opowiedzieć o e, pewnym wyjątkowym czepcu. Mowa o koronie z, ze świec, e, którą wykonała dla mnie Karonell. E, <laughs> no powiem Wam, że e, z tego, co tak rozmawiałam z e, Patrycją, to w ogóle problem z, ze stworzeniem tej korony, bo same te świece tak bardzo się e, no, nie chciały, nie chciały przyczepić. Dlatego olbrzymi szacun i ukłony dla, e, dla Patrycji za wykonanie tej, tej korony. Ten czepiec trochę na, nas zgubił. Co się wydarzyło, to zobaczycie zresztą. <laughs> A dzisiaj e, zaczniemy sobie od e, scen e, Sira i moich. Tak więc zapraszam.
Chociaż chyba myśli, że cały czas i wiesz, wraca. Zaraz właśnie zadowolony, patrząc na
Hello!
Siema.
<laughs> Siemanko.
Cześć, cześć.
Drugą też na drugą Ja
A, okej. To lepiej z walką wtedy chyba, nie?
Są
Zapytaj się Anki, jaki wpierdol był, jak podnosiliśmy, nie? Tamten płot. Nie?
Mhm.
On co jakiś czas musi się... No sorry. Przepraszam. E, co jakiś czas się będzie...
Ale A czy B?
Obojętnie, to białe.
To na której
To tak naprawdę, żeby nam się zrobiły. Ja będę ci mówił, dobra?
Dobra, jasne, dym!
Dym i stop.
Miauczyk dym! Miauczewski w prawo! Miauczewski w lewo! Miauczewski w Gorsze to niż przyłączenie systemu.
Mhm.
Wszystko. Dobra, masz.
Ojej, to nie mam miejsca za dwa.
Ty, w ogóle głośno.
A on ten łańcuch będzie jakoś tak jeździł pewnie, nie? Czy nie?
Wiesz co, ja, ja ci się machnie, także uważaj.
Turn back. You keep moving.
Spaliło. To działał jeszcze, tylko dym.
A mogę sobie wentylator?
Już nie wiem, wygląda, że to wyniesiemy.
Mogę ale wziąć i ją rzucić gdzieś w bok.
Jest tam wentylator.
Paweł mówi, on został tego dymu do środka.
Nie no, chłop to przywalił, ale się działa.
Mogę wziąć ten.
Ale jeszcze działa, jeszcze działa, nie?
Dobra.
No.
Nagraj to.
Nagraj.
Kineskopy nie są jakieś wybuchowe czy coś w tym stylu?
Zobaczymy.
No nie, ale najwyżej się zajara, nic się nie stanie.
To byłoby całkiem
Po to mamy...
No nie, no bez...
Po to mamy gaśnicę, nie?
Dobra, ale...
Nagraj, że on się pali. W sumie, w sumie jest ten, zakryte, nie? To można ją użyć.
Ale jest dobrze, jest, jest opanowane.
Ale zajebisty efekt, ej. Ale, ale to wymyśliliście, jak to wyliczone wszystko.
Dobrze, to zróbmy, zróbmy to wszystko i go wynieśmy na, na zewnątrz.
A ten no.
Ja pierdzielę, no.
Dobra?
Ale nie, to ten, to już teraz jest...
Ja pierdzielę.
Dobre miała przeczucie, nie? Żeby sprzedać już go.
No. Tak. <laughs>
A to twój telewizor?
No, nie mój.
Twój?
No. Za, za trzydzieści złotych go kupiłam.
Na Allegro go wystaw.
Dobra, możemy puścić dym.
Trzymaj.
Czekaj, czekaj.
To nie jest to tak łatwo złapać.
To się nie jest tak łatwo złapać, wiesz?
Tak
Dobra, jak nie złapię, to się zrobi dubel, no.
pierwsze paluchami i ciągnij, nie?
Jak nie złapię, to się zrobi dubel.
Nie złap, nie zrobisz tego, nie ma
No nie będę rozrywał, jak nie złapię, nie?
No dobra.
No.
Żeby właśnie
Mój dym nie działa. Nadal.
Ten? Działa, dobra, dajmy dym.
Ale podobno stadion otworzyłem.
W sumie tak, niech, niech pójdzie dym cały.
Pociąg da, dawno stadiony zamykasz i otwierasz.
I trzy, cztery, akcja, dawaj.
Ale zabieram telewizor.
Cięcie, mamy!
Umarł, no umarł. I...
Młodość. Nie! Moja młodość.
A to twój?
No.
To weź sobie go do domu, nie?
No ja biorę do domu, oczywiście go.
Tylko że on już nie, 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 nie działa.
Ja wiem, ale jakby ten.
Już on tego nie pogląda, Żania.
Polsatu już nie łapie, nie?
<laughs>
Ale to ja myślałem, że my go rozwalimy.
Idę po kurtkę, bo zimno.
Nie! Nie! Zostaw moją młodość.
Moją młodość.
No bo to jest juność. To jest młodość po rosyjsku.
A, tak?
No. Tak.
Okej.
Tak.
Dać.
To czekaj. <laughs> Czekaj stamtąd.
O, patrz, no jak nie?
O, patrz, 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 no to fajnie. O, teraz, teraz stąd, stąd widać, no.
Nie wiem, czy kamera to złapie, bo ona...
Tak, złapię to, złapała, no. No.
Może nie gramy black metalu, ale wszystko się pali, nawet studio.
Nie, jeszcze jadę, jadę zaraz.
No.
A gdzie to zniknie?
A co chcesz?
Co no, przede wszystkim...
Czekaj.
Wyżej trochę.
Nie mogę wyżej. Okej.
Yeah!
Ograniczone tylko do sceny.
Aha,
A cała reszta to jest teren przygodni. Tam obok. Teren festiwalu to jest barierę.
Może nie, to właśnie tak było zrobione, że kurwa cały zlot tam, nie, potem kurwa scena,
No w Krakowie były wszystkie knajpy pootwierane, a potem ci te knajpy, które miały hotel przy rynku, nie?
Mamy jeszcze pół metra będzie.
To zrobiły tak, że wchodzisz do knajpy, płacisz trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć na pięć dych, że za
To wszystko tutaj jest schowane u góry.
Tak? To teraz by trzeba było tą stronę tak, czy, czy tak może też być nic nie Tak
nocleg, nie? I to są kurwa na barze. I nikt się nie dopierdala, że knajpie pijesz, bo ty jesteś gościem
No tak dobrze zrobili, kurwa, ten knajpę otwierali, wiesz, przychodzisz, podpisujesz papier, że wynajmujesz, kurwa, lokal na...
No, długo. A to będzie tak się przygotowane.
Od każdego po dwa koła weźmie stąd.
Tej małej Olsen nawet nie odpalę, bo ona będzie przytapiać te większe i się wygną te świeczki. Te górne tylko podpalcie.
Nie, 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 czekaj, czekaj, właśnie, właśnie tych, tych nie wiesz?
Dobra. No.
O, przy...
To co?
Dobra.
Zostaje?
Czekaj. Nie no, biednie troszkę z przodu, dawaj. Ale fakt przytapia tamten, nie? Dobra, nie? Czekaj. Wstawaj.
Okej. Pierwsze krzesło.
Muzyczka.
Muzyka! No a wiesz co, one się bardzo szybko palą.
Dobra. A, ten dym w ogóle zwiewa strasznie te wiatraki.
I bardzo szybko się palą te świeczki.
No trzeba jechać.
Dobra, to skończmy z butami, a potem lecimy.
Zaraz.
Ja wam powiem z doświadczenia fotografa, że lepiej jest, jak to cuchnąć, to jest butą stalową.
Mamy jeszcze ludzi?
Co?
Mamy jeszcze ludzi?
Gasić te świeczki, bo
A nie to...
Ej, nagrywajcie, nagrywajcie!
Ej!
I...
Coś gasimy coś?
No, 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 nie ma dymu więcej.
Kilka pies. Spoko na plecach jest.
Ale to najlepsze już zrobić.
Czekaj, czekaj, czekaj.
No, ale dobra, zaraz się przejdę.
Teraz Aniu,
Uwaga na, wie na cały wieczór jest.
No.
Ale masz łupież, no head and shoulders.
W internecie wytrzepmy wosk z włosów za pomocą ręcznika.
Ej, serio tak przeżarło?
Możemy lekko zwilżyć włosy olejkiem pielęgnacyjnym lub oliwką.
Czekaj, pochyl się na bok. Ten... Yy, koło kasy.
Aniu, jak się czujesz?
Ja? Dobrze. Pierwsze wrażenie, proszę, pierwsze wrażenie tylko jak poczułam to ciepełko na plecach. I wiedziałam, że, że już, że już się zaczyna proces <laughs> spalania.
To fajne, nie?
Topię się.
A masz jakiś ten olejek? Ten? Teraz przy sobie nie masz.
No, jak widać, w pierwszym dniu już musiały być ofiary. <laughs> No, ale skończyło się, jak widzicie, dobrze, mam włosy. <laughs> Nie musiałam, nie musiałam ich e, ścinać. Oliwa pomogła, no. Zresztą nawet tutaj, jeżeli chodzi o ciuchy, no to z ciuchów też musiałam ten wosk e, ściągać, ale tutaj akurat był mniejszy problem, bo wystarczyło po prostu żelazkiem przez jakiś tam materiał e, to wyprasować i to rewelacyjnie w ogóle zeszło. Tak więc bardzo Wam dziękuję, że zostaliście do samego końca. Jeżeli Wam się podobało, to oczywiście miło będzie, jeżeli zostawicie kciuk w górę. Zapraszam oczywiście do subskrypcji, bo pojawi się więcej odcinków, nie tylko z samego teledysku, ale i również z innych, innych sytuacji, jak na przykład sesji zdjęciowej. No, więc w każdym razie, jeżeli by Was to interesowało, co nie, Lucjan? No, to zapraszam. No. Tak. To tyle ode mnie i Lucjana, więc dzięki, dzięki Wam serdecznie i trzymajcie się, do zobaczenia, pa!
A new day, a new dawn has broken for you, and the sunlight caresses your face once more, never knowing what reminded back there, or what reminds of the life you left behind.